Naładowani News, czyli moja elektryczna piątka. Zaczynamy! Ostatnio natrafiłem na bardzo fajne i bardzo ciekawe badania. Dotyczyły one, i teraz uwaga, nie samochodów elektrycznych, nie stacji ładowania samochodów elektrycznych, lecz rowerów elektrycznych. Jak się okazało, nabywcy, którzy zdecydowali się zakupić rower elektryczny, średnio przejeżdżali na nim dziesięć kilometrów dziennie, podczas gdy na rowerach analogowych, rzekłbym, przejeżdżali tylko dwójkę. Badacze, którzy zajęli się tym, no nie problemem, tym aspektem, tym zjawiskiem, można powiedzieć, nazwali to efektem roweru elektrycznego. Inaczej e-bike effect. Skąd efektem? Bo próbowali to uzasadnić, iż rowerzyści jeź-, jeździli dlatego tak dużo, żeby właśnie sobie samym uzasadnić potrzebę zakupu roweru elektrycznego. Ja osobiście nieco bym z tym polemizował, bo patrząc na to, co się dzieje na ulicach miast, zwłaszcza tych większych, to, że czeka nas era rowerów elektrycznych, ja chyba już naprawdę nikogo nie muszę o tym przekonywać. A jak to jest u was? Zgodzilibyście się z tym, co mówią badacze, czy bardziej jednak ze mną? Czas na Orlen. Ostatnio fajną ciekawostką na jednej z grup na fejsie podzielił się Norbert Sala. To taki gość, który dużo jeździ i jeszcze więcej opowiada o samochodach elektrycznych. Otóż przytrafiła mu się ostatnio całkiem ciekawa sytuacja. Przestała mu działać apka Orlenu, oczywiście ta w kontekście korzystania ze stacji ładowania. Zdarza się, można by rzec. Dziwne, że akurat na Orlenie, <laughs> prawda? Ale bez obaw. Po pierwsze, potrzebna była aktualizacja aplikacji, a po drugie, zawsze możecie pójść do kasy na stacji paliw i co? Kupić tam kupon za siedemnaście złotych, który uprawnia do naładowania dziesięciu kilowatogodzin. Następnie trzeba zadzwonić do biura obsługi klienta, aktywować go, a konsultant uruchomi ładowanie. Taki trochę powrót do przyszłości w wykonaniu Orlen, ale ponoć działa. Jakby na to nie patrzeć, w końcu mamy erę mobilności, co? Mam dla Was kolejny dowód na to, że elektrykami da się. Da się także w długie trasy. Ostatnio miałem w testach Volvo X C czterdzieści Recharge. Pokonałem nim między innymi trasę z Warszawy do Krakowa i z Krakowa do Warszawy. Oto jak to wyglądało. Wybrałem się nim najpierw z Warszawy do Krakowa, po drodze robiąc przerwę w Radomiu na ładowanie, szybkie ładowanie. Drogę powrotną postanowiłem zrobić na jednym ładowaniu.
Efekt? Udało się. Ba, wyjechałem z Krakowa mając dziewięćdziesiąt procent baterii, a do Warszawy dotarłem z pięcioprocentowym zapasem, co przekłada się na jeszcze około pięćdziesiąt kilometrów zasięgu. Oczywiście było to okraszone dość powolną jazdą, bo maks dziewięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, jednak chciałem sprawdzić, czy da się. No i dało się. Oczywiście wolałbym szybciej, z ładowaniem po drodze, ale wracając do tej jazdy na jednym ładowaniu, to średnie zużycie wyszło mi około dwudziestu jeden kilowatogodzin na sto kilometrów. Ładując się w domu za około, czy tam przy stawce osiemdziesięciu groszy za kilowatogodzinę, daje nam to kwotę niecałych pięćdziesięciu jeden złotych w jedną stronę. Korzystając z kolei z wolnej, publicznej stacji, czyli gdzieś tam w granicach złoty dwadzieścia za kilowatogodzinę, w jedną stronę wyjdzie nam około siedemdziesięciu pięciu złotych, a na szybkiej około stu pięćdziesięciu pięciu złotych. Do wyboru, do koloru. Jednak to i tak taniej niż benzyna. szesnastego października tego roku ma zadebiutować Mercedes E Q E w wersji S U V. Ja już dzisiaj wiem, że będzie to jedno z bardziej pożądanych aut elektrycznych na rynku. No przynajmniej przeze mnie. Póki co nie do końca jeszcze wiemy, jak będzie wyglądał, ale Mercedes zaprezentował właśnie zdjęcia oddające wnętrze E Q E S U V-a. To, co rzuca się przede wszystkim w oczy, to fakt, że podobnie jak w E Q S-ie będziemy mieli tam do dyspozycji czy do czynienia z wielkim ekranem, czyli hyperscreenem. Zobaczcie sami, jak będzie to wyglądać. I na koniec to, co lubię najbardziej, czyli biznes. Innymi słowy, żeby otworzyć stację paliw, trzeba mieć koncesję, plac, no i dość potężne zasoby finansowe. Żeby otworzyć stację ładowania samochodów elektrycznych, czy nawet zbudować małą sieć stacji, no, bariera wejścia jest znacznie niższa. I dlatego swoje sieci budują deweloperzy, hotele, restauracje, czy nawet warsztaty samochodowe. Ich wszystkich łączy jedna rzecz. Potrzebują systemu do zarządzania tymi stacjami. Systemu, który oferuje Elocity. I broń Boże, nie jest to nachalna czy mniej nachalna promocja tego brandu, lecz informacja o tym, że Elocity podpisało już w tym roku kolejną umowę na white label, czyli produkcję dedykowanej aplikacji opartej o system Elocity. No i co? No i właśnie tak się to robi. Jak już to kiedyś gdzieś powiedziałem, gdyby ktoś mnie pytał, czym jest Elocity, odpowiedziałbym, że to taki Android dla stacji ładowania. I to by było dzisiaj na tyle. Ja oczywiście zapraszam gorąco już za tydzień na kolejną porcję jakże to elektrycznych newsów, a wy subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Do zobaczenia, cześć!